Jeżeli korzystasz z reklam Meta i nie widzisz żadnych efektów, to ten filmik jest właśnie dla Ciebie. Dzisiaj obaj wiemy, że na social mediach jest miliony, miliony ludzi, którzy tylko scrollują i czekają, żeby coś zobaczyć, więc są tam Twoi idealni klienci, potencjalni klienci. Więc to nie jest dokładnie problem, że to Ty nie możesz ich znaleźć, bardziej problem leży w tym, że to oni nie mogą znaleźć Ciebie. I szczerze mówiąc, zupełnie mnie to nie dziwi. Bo żeby dzisiaj normalna osoba mogła ustawić zwykłą kampanię, zwykłą reklamę, to musi być chyba jakimś geniuszem. Do tego najlepiej naukowcem, marketerem, matematykiem, znać się na algorytmach. Wszystko w jednym. Po co ci to wszystko wiedzieć? Jeżeli jesteś zwykłym dietetykiem, lekarzem, dentystą na przykład, hydraulikiem, wydaje mi się, że jeżeli jesteś taką osobą, to raczej chcesz robić to, co robisz na co dzień, nie? Po to jesteś tym, kim jesteś. Ale załóżmy, że okej, że dalej chcesz próbować reklam. Mam dla Ciebie jedną radę, która pomoże Ci to zrobić. Jeżeli ustawiasz reklamę, szczególnie na początku, nie narzucaj Facebookowi sztucznych odbiorców. Nie narzucaj sztywnych odbiorców. Na początek naprawdę najlepiej, jeżeli dasz mu się zoptymalizować, dasz mu działać i efekty będą lepsze. Jeżeli jednak masz dosyć siedzenia przy tym samodzielnie, to napisz do mnie, skontaktuj się, wejdź w mój profil i zobaczymy, co da się zrobić w Twoim przypadku.